Paulina, tysiąc sto złotych dostałem donate'a.
I found a love
Skurwysynu, jebany!
for me.
Co jest, kurwa? O kurwa, ja w gaciach! Ja pierdolę! Chciałem podziękować. Sorry.
And sweet.
Ja pierdolę, sorry Twitch Administration.
Well, I never knew you were the
Sorry Twitch Administration, ja zapomniałem, że jestem... To spodenki, it's, it's short yy, spodenki. Widz- so- sorry Twitch Administration, I don't kurwa remember because I play G T A online on streams. Oh my fucking god, sorry, really sorry. Y, I don't try it again. Y, I love you. Dziękuję, Majson, za tysiąc sto złotych. Co się odjebało?
and in your eyes you're holding.